Hej, hej, cześć, witam Was wszystkich bardzo gorąco z pięknego Teksasu. Mamy listopad, to znaczy, że w miasteczku New Braunfels odbywa się festiwal Wurstfest. I słuchajcie, festiwal jest naprawdę cudowny. Byłam właśnie teraz w niedzielę, ale było tak dużo ludzi, że, przepraszam, nie widać mnie. <laughs> Było tak dużo ludzi, że po prostu nie dało mi się to nagrać w żaden odpowiedni sposób. Okej, Rosie, it's fine. I dzisiaj jest środa, wybieram się teraz na festiwal. Bilety są za darmo, jest wejście za darmo w tygodniu. Pokażę Wam, jak wyglądają te wszystkie hale, które przypominają mi Oktoberfest. No i jestem na Wurstfest troszeczkę później niż chciałam. W tygodniu zaczyna się to o 5:30 wieczorem i już jest ciemno. I żeby kupić tutaj piwo, to trzeba mieć specjalne bileciki, za które się płaci oddzielnie. No i trochę przyspiesza to proces przy barze. Oh yeah. How much are these? 58? Yeah, 58. Didn't.
All right, here we go. Everyone up.
Well, that's unusual.
Przed chwilą słyszeliśmy Alexa Meixnera z New Braunfels, który jest królem polki. Wurstfest jest zawsze, zawsze go widzimy. I tak jak widać, jest tutaj kilka sal koncertowych, kilka scen. Jest jedna scena właśnie na zewnątrz, tu jest scena druga w środku i chcę wam pokazać, jak wygląda ta scena w środku. Pięknie udekorowana. <laughs> Zaraz podejdziemy bliżej. Here. No, it's good. This is good. No, thank you. Let's go out. Obok głównej hali jest ogródek piwny i to jest chyba jedyne miejsce, gdzie jest tak troszkę ciszej, bo tu jest wszędzie głośno i tak jak wam mówiłam, myślałam, że środa będzie dobrym dniem, że będzie spokojniej, fajnie, żeby nagrać, ale jest gorzej jak w niedzielę. Jest jeszcze gorzej, może dlatego, że bilety są za darmo. No i oczywiście każdy dobry festiwal musi mieć karuzelę, żeby dzieci miały rozrywkę.
I hasn't seen the beer hall.
That's right, New Braunfels.
If you like the music you hear, everybody come on over and say,
I tak jak widzicie, bardzo dużo ludzi, po prostu ciężko nawet przejść, ale jutro ma być brzydka pogoda, dzisiaj jest bardzo ładna, więc może dlatego jest tyle ludzi. Po prostu każdy zmienił plany. I tutaj jest właśnie Alex Meixner, którego słuchaliśmy wcześniej.
Come on over. Hans will gladly be signing autographs as well, and he's going to buy a beer for everybody that buys a t-shirt like he buys tonight.
Tak. I te budynki czekają tutaj po prostu na ten festiwal. Cały rok prawie są puste. Tutaj się nic nie dzieje. I na te 10 dni w roku one są otwierane właśnie na festiwal Wurstfest. Smokehouse. Można kupić kiełbaskę. Nogę z indyka. Ale słuchajcie, chcę wam pokazać, co kupiłam. To są takie różne kiełbaski na kijku z bułeczką. Bardzo dobre. Dla Polki z Teksasu to jest dobre. I wracamy do domu.